Hejka wszystkim, tutaj Arabella Silentwater, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś jestem jako Naomi Silentwater, a to oznacza, że nagrywam dla Was kolejny odcinek serii Gramy od nowa, więc zapraszam Was serdecznie do oglądania. Zanim jeszcze jednak do odcinka konkretnie przejdziemy, chciałabym przywitać na kanale wszystkie nowe osoby. Bardzo się cieszę, że trafiliście na mój kanał, że oglądacie ten film i mam również nadzieję, że ze mną także zostaniecie. Chciałabym też podziękować wszystkim stałym widzom, którzy regularnie oglądają moje filmy, bo jest to bardzo motywujące. A jeżeli chodzi o dzisiejszy film, zrobimy sobie fabułę w końcu. Mieliśmy robić już ją w poprzednim odcinku, ale wtedy postanowiłam jednak porobić zadanka u Felixa, a w tym odcinku weźmiemy się w końcu za fabułkę u Lindy. Cześć Naomi! Minął już jakiś czas. Miałam tyle do zrobienia po tak długiej nieobecności. Co to? Czy miałam jakieś wieści od Alex? Właściwie tak. Jest w drodze powrotnej. Myślę, że będzie tu jutro. Plotki mówią, że druidzi organizują spotkanie rady. Słyszałaś o tym? Porozmawiaj z Lindą. Nie? Dziwne. Jestem pewna, że chcą, żebyś wzięła w nim udział. Zrobiłaś bardzo wiele i dla druidów, i dla strażników Aiden. Mają cię na oku. Powrót Alex. Cześć! Wspaniałe wieści. Jak widzisz, Alex wróciła. Porozmawiaj z Alex. Tam jeszcze u Lindy było jedno zadanko, ale pytanie, czy ono jest... A, cyrkowe pogłoski też jest główne, więc okej. Miło cię znów widzieć, kochana. To była długa podróż, niestety nie do końca udana. Lisy i Annę przez pewien czas nie było w okolicy. Lisa podróżowała po Jorviku ze swoją akademią muzyczną, grywając w kawiarniach i na paradach na całej wyspie. Herman powiedział, że niedawno wróciła do stajni Jorvik i pojechała na przejażdżkę ze Starshine'em. Od tego czasu nie kontaktowała się z nami. Lisa musi być gdzieś na wyspie. Pytanie brzmi, gdzie? Posłuchaj, Alex. Anna odnosiła sukcesy w ujeżdżeniu, dopóki pewnego dnia nie zaginęła podczas zawodów we Francji. Nie ma po niej żadnych śladów. Jej zniknięcie miało miejsce kilka miesięcy temu i od tego czasu nie mamy z nią kontaktu. Teraz musimy się skupić na odnalezieniu Lisy. Ostatnio widziano ją w Jorviku, więc powinnyśmy być w stanie wpaść na jej ślad. Jeśli ją znajdziemy, będzie nam łatwiej ruszyć za Justinem. Czekajcie, bo ja chcę sprawdzić. A, okej. Oba są popularne. Druidzi, strażnicy Aiden zwołali spotkanie rady. Ogłosili, że chcą, abyś ty też wzięła w nim udział, Naomi. Jednakże nie wiem, jak się tam dostaniesz, bo to bardzo wyjątkowe miejsce. Linda i ja dostaniemy się tam własną drogą, ale ty musisz porozmawiać z Elizabeth w Valedale. Ona potrafi teleportować obcych do sekretnego kamiennego kręgu, gdzie odbywają się spotkania. Jedź do Valedale i porozmawiaj z Elizabeth.
Dobra. Nie będziemy na razie brać tego zadanka tam, co było o tym cyrku, tylko skupimy się już na razie na tym jednym wątku. Więc teraz wybieramy się do Elizabeth. Świetnie, że mogłaś przyjść. Powiem Ci, jak dotrzeć na spotkanie druidów bez posiadania specjalnych atrybutów, jakie ma druid czy jeździec dusz. Ścieżka za moim domem prowadzi do 4 kamieni z runami. Miń je. Znajdziesz tam spiralną ścieżkę otoczoną innymi naznaczonymi runami skałami. Upewnij się, by jechać ścieżką zgodnie z ruchem wskazówek zegara, dopóki portal nie otworzy się w środku. Przejedź przez portal, a trafisz do sekretnego kamiennego kręgu i spotkasz tam Radę Druidów. Wysłuchaj rady, zadaj swoje pytania i porozmawiaj ze mną, kiedy wrócisz po spotkaniu. Zachowaj w tajemnicy, jak tam trafić. Weź udział w radzie, dostań się tam podążając spiralną ścieżką. Jest przy kamieniach z runami za i ponad domem Elizabeth. Później porozmawiaj z Elizabeth. Okej. Musimy tutaj sobie jechać ogólnie do góry. Miniemy zaraz te kamienie runiczne. Dokładnie te, które jakiś czas temu udało nam się wszystkie zaświecić. I teraz po prostu musimy poruszać się tą ścieżką. Na razie możemy sobie jechać w ten sposób, ale zaraz zwolnię. O, dobra. Już słyszycie, że coś się dzieje. I też można to zobaczyć. I portal się otworzył. Także teraz przenosimy się do sekretnego kamiennego kręgu. Ojej, jak ja dawno tu nie byłam. Magiczne jest to miejsce. O, Fripp. A to jest chyba... Jesteśmy strażnikami Aiden. Witamy cię, przybyszu. Jestem Fripp. Druidzi i jeźdźcy dusz zebraliśmy się tu dzisiaj na dodatkową naradę. Szczególnie witamy nową osobę. To jest Naomi i to o niej wam mówiłam. Dobra robota, szanowna Sunbeam. Naomi, to smutne, że musimy się spotykać w takich okolicznościach, gdy mamy mało czasu, a lodowate palce ciemności wyciągają się ku nam. Ale nie wyzywalibyśmy cię, gdyby nie było to ważne. Ona nie jest gotowa. Jest zbyt niedoświadczona. Jeśli dobrze się orientuje, nie potrafi nawet jeszcze rozmawiać ze swoim koniem, prawda? Musisz wiedzieć, że byłem temu przeciwny od samego początku. Cisza! Gdybyśmy mieli wszystkich czterech jeźdźców dusz, nie musielibyśmy tego robić, ale Elizabeth Sunbeam zapewniła nas, że Naomi jest właściwą osobą i ma najlepsze kwalifikacje, by zostać legendarnym jeźdźcą dusz. Właściwie lepszą niż ktokolwiek inny od dawna. Powiedz nam, Elizabeth. Dziękuję, Fripp. Mówiłam ci, że zdała test. Wiecie, że pierwszy test dotyczył sprawdzenia, którą z czterech mocy posiadasz poprzez zobaczenie, który kamień runiczny aktywujesz. Aby utrzymać w tajemnicy to, co naprawdę się wydarzyło, powiedziałam tylko Frippowi. Przejdź do rzeczy, druidko. Nie jestem jeszcze przekonany. Ona aktywowała wszystkie cztery runy.
O! Naomi potrafi wykorzystywać wszystkie cztery kręgi jeźdźców duszy. Nie pamiętacie, kiedy ostatni raz coś takiego miało miejsce? To bardzo ważne. Dzięki odpowiedniemu treningowi Naomi może zostać naprawdę potężnym jeźdźcem duszy. Nie mieliśmy żadnego szkolenia, odkąd to się zaczęło. Prawda, prawda. Skończmy już z tym. Zakładam, że już nikt nie kwestionuje jej udziału. Dobrze. Mamy znacznie ważniejsze rzeczy do omówienia, więc powinnyśmy się postarać i znaleźć czas na wspomniany trening dla Naomi, gdy pojawi się taka możliwość. Podsumujmy sytuację. Wiemy, że Jorvik znowu zagrożony jest wielką ciemnością zwaną Garnok. Mówimy tu o nielegalnej i ciemnej magii, która zaczęła krążyć po okolicy na wiele sposobów. Nawet nasza spostrzegawcza Naomi to zauważyła. Dlatego właśnie nadszedł czas, by odprawić ceremonię światła, żeby na razie powstrzymać Garnoka, ale to nie jest takie proste. Alex i Linda są dwojgiem z czterech jeźdźców dusz, którzy mogą przybyć. Lisa i Anna zniknęły. Naomi może prawdopodobnie zastąpić jedną z nich, ale musimy kontynuować poszukiwania Lisy i Anny, ponieważ potrzebujemy czterech jeźdźców dusz do ceremonii i dlatego to jest przed zaginioną księgą ceremonii. Dobre podsumowanie, mistrzu Fripp. Jak na razie Garnok nie jest tak silny, ale zauważyliśmy, że pojawiło się dużo dziwnych postaci zainteresowanych tym, co robimy i ciekawych, niebezpiecznych skutków ubocznych, które się pojawią, gdy Garnok stanie się silniejszy. Powinniśmy się też skupić na znalezieniu i zidentyfikowaniu naszych wrogów, zanim urosną w siłę. Cóż, nadszedł czas. Przekażemy wieści wszystkim druidom w Jorvik. Powiemy im, że nadszedł czas na ponowienie ceremonii. Najważniejszym zadaniem wszystkich nas jest teraz odnalezienie przynajmniej jednego jeźdźca dusz. Spotkamy się wkrótce, kiedy będziemy mieć więcej informacji. Dziękuję wszystkim za przybycie w tak krótkim czasie i dziękuję Ci, Naomi. Mam nadzieję, że przystąpisz do nas, kiedy nadejdzie czas. Proszę, zostań i pytaj, jeśli chcesz. Postaramy się odpowiedzieć najlepiej, jak potrafimy. Okej, to polecimy od początku. Kim są strażnicy Aiden? Jesteśmy grupą druidów, którzy byli na tej wyspie od niepamiętnych czasów. W przeszłości działaliśmy bardziej w ukryciu, ale dzisiaj sporo ludzi wie o naszym istnieniu. Nawet jeśli nasz prawdziwy cel jest dobrze strzeżoną tajemnicą. Na razie nie mogę ci zdradzić naszego najgłębszego sekretu, ale nie jest tajemnicą to, że naszym głównym zadaniem jest ochrona Jorvik przed Garnokiem, siłami ciemności, by ich potęga nie wzrastała i aby nie przyjęły kontroli nad światem. Co mogą zrobić strażnicy Aiden? Robimy to, co zawsze robiliśmy od zarania dziejów. Za każdym razem, gdy Garnok rósł w siłę, zbieraliśmy czterech jeźdźców dusz, by odprawić ceremonię opisaną w utraconej księdze ceremonii. Ta ceremonia może powstrzymać Garnoka od wydostania się, a my wypchniemy go z powrotem. Przynajmniej na chwilę. Nigdy na stałe nie udało nam się zatrzymać Garnoka, ale jak na razie radziliśmy sobie z powstrzymywaniem przeniknięcia jego trucizny do naszego świata. Garnok jest nieprzewidywalny i może się przebudzić raz w roku po dziesięcioleciach uśpienia. Przez tysiące lat, odkąd istniejemy, jeszcze nigdy nie zawiedliśmy.
Kim jest jeźdźca dusz? Zawsze jest przynajmniej 4 jeźdźców dusz. Zawsze są to wyjątkowe dziewczyny, które jak ty mają unikalną więź z koniem. Koniem, którego dusza jest jednością z istotą wyspy Jorvik. Jeźdźcy dusz są rzadkością w dzisiejszych czasach i ciężko znaleźć nowych. Mamy nadzieję, że pewnego dnia zostaniesz jeźdźcem dusz i pomożesz nam w walce przeciwko Garnokowi i innym, którzy są przeciwko nam. Co wiemy o Lisie i Anne? Jasne, zaraz ci opowiem o naszej przyjaciółce Lisie. Gdy ostatnim razem powstrzymywałyśmy pana Sansa i wróciłyśmy do normalnego życia, Lisa poszła do Star Academy w Jorviku, gdzie studiowała muzykę. Miała prawdziwy dar. Piosenkarka, kompozytorka, gitarzystka, cała scena była jej. Zaczęła występować w jorwickich klubach, gdy tylko mogłyśmy, chodziłyśmy z Lindą na jej występy. Nawet Anna czasami przychodziła. Potem Lisa znalazła sobie menadżera i zaczęła jeździć za granicę. Nawet zagrała na festiwalu w Teksasie, w którym przecież się urodziła. Wszyscy mówili, że będzie wielką gwiazdą, ale wtedy... Po tamtym występie zniknęła. Już nie grała, nie udzielała się w mediach społecznościowych. Niektórzy mówili, że Lisa nie zniosła presji sławy, ale wiem, że to nieprawda. To najdzielniejsza dziewczyna, jaką znam. Myślisz, że bycie gwiazdą rocka to taka wielka presja? No to spróbuj zostać jeźdźcem duszy. Wiedziałam, że Lisa wróci do Jorviku. Czułam to w sercu i w swoim znamieniu. Herman ze stajni Jorvik powiedział, że pojechała ze swoim koniem Starshine'em na przejażdżkę. To było kilka tygodni temu. Wtedy zniknęła bez śladu, ale myślimy, że wciąż jest gdzieś w Jorviku. Lindo, powiesz, co wiemy na temat miejsca pobytu Anny? Nasza przyjaciółka Anna jest znana w świecie ujeżdżenia. W ciągu 2 lat od dołączenia do jeźdźców duszy razem ze swoim koniem Concordem brała udział w coraz to liczniejszych zawodach zarówno w Jorviku, jak i za granicą. Taka już jest. Gdy się na coś zdecyduje, wkłada w to całe swoje serce. Byłyśmy z niej takie dumne. 2 miesiące temu pojechała do Francji na zawody tylko dla zaproszonych gości, podczas których w ogóle nie wystąpiła. Anna i Concord po prostu zniknęli. Rodzina Anny jest bardzo bogata. Władze myślały, że mogło dojść do porwania, ale nikt nigdy nie zażądał okupu. Podejrzewamy, że za jej zniknięciem stoi Dark Core. Niestety nic więcej nie wiemy. Co to za miejsce? Sekretny kamienny krąg jest niepodobny do żadnego innego miejsca. Czas i przestrzeń działają tu na innych zasadach w porównaniu z resztą świata. My, strażnicy Aiden, mamy umiejętność przybywania tu z różnych miejsc w Jorvik. Kiedy odbywa się posiedzenie rady. Zawsze możesz wrócić w to miejsce, ze względu na jego specyfikę możesz ponownie do nas tu spotkać. Teraz i potem. Mam nadzieję, że rozumiesz. Kto jest przeciwko druidom? Dark Core, kontrolowany przez pana Sansa, jest jednym z naszych najgroźniejszych wrogów. Dzięki Bogu, że zauważyłaś, że pan Sands znów jest aktywny na wyspie. Będziemy gotowi, gdy się pokaże. Dark Core utrzymuje, że jest firmą międzynarodową o takich samych zainteresowaniach jak GED. Ale my myślimy, że pan Sands szuka sposobu, by kontrolować Garnoka i użyć tej siły, by przejąć władzę nad światem. Nie wydaje nam się, żeby to było możliwe, ale jedynie to, że jest w stanie zniszczyć nasz świat.
Kiedy podejmie próbę. Jest więcej osób, które chcą nas powstrzymać lub mają swoje własne plany co do Garnoka, więc bądź ostrożna. Musimy się dokładnie dowiedzieć, co oni robią i czego chcą. Jest więcej niż kiedykolwiek zaangażowanych udziałowców, a Garnok nie jest jeszcze wystarczająco silny. Co Justin ma z tym zrobić? Jak udowodniłaś, Justin niestety jest wnukiem pana Sandsa. To jasne, że pan Sands ma w stosunku do niego plany i że pracuje nad czymś dużym, odkąd nie odważył się znów pokazać swojej okropnej osoby tutaj. Powinniśmy poświęcić trochę czasu i energii na znalezienie biednego chłopca. Nie tylko, żeby ocalić go przed panem Sands, ale też, żeby móc przeszkodzić planom pana Sands i być może zdobyć więcej informacji. Czego dokładnie chcą od Justina? Czym jest księga ceremonii? Zabawne, że o to pytasz. Księga jest używana do ceremonii, która zapobiega temu, by Garnok rósł w siłę oraz tymczasowo utrzymuje go z daleka. Niestety, parę setek lat temu księga została utracona i dlatego teraz nazywamy ją Utracona Księga Ceremonii. Biorąc pod uwagę bezpieczeństwo, zrobiliśmy kopię najważniejszych rozdziałów i w 4 częściach rozdzieliliśmy między nas, druidów. Mamy nadzieję znaleźć księgę pewnego dnia, ponieważ ona wzmacnia ceremonię oraz zawiera sekrety spisane przez pradawnych druidów, o których zapomnieliśmy lub nie znamy dzisiaj ich znaczenia. Ostatni raz, gdy podjęliśmy działania przeciwko Garnokowi, okoliczności skłoniły naszych jeźdźców dusz do zrobienia tego w inny sposób. W prawo. To łagodny sposób na wprowadzenie go. Co teraz robimy? Możesz tu wrócić kiedykolwiek będziesz chciała, nas jeszcze o coś zapytać. Kiedy nadejdzie czas, wyznaczymy ci zadania. Musisz być cierpliwa i czekać na pojawienie się odpowiedniego zadania, treningu i nauczyciela. Postrzegamy czas w zupełnie inny sposób i w twoim świecie może on się bardzo dłużyć. Z naszej perspektywy wygląda to trochę inaczej, więc prosimy cię o odrobinę cierpliwości. Poza nauką, jak zostać jeźdźcą dusz, jeśli zaakceptujesz naszą propozycję, by nim zostać, mam nadzieję, że będziesz chciała szukać Justina, Lisy i Anny. Będziesz też musiała poszukać i spróbować zidentyfikować naszych nowych wrogów. Damy ci znać tak szybko, jak szybko będziemy mieć dla ciebie odpowiednie zadanie, Naomi. Potrzebujemy cię! Dziękuję, nie mam w tej chwili więcej pytań. Okej, Naomi. Wiesz, że możesz wrócić do tego miejsca tą samą drogą, którą ci pokazałam, jeśli będziesz mieć więcej pytań. Do zobaczenia w Valedale. Porozmawiamy, kiedy się tam spotkamy. Wróć i czekaj, wkrótce się skontaktujemy. Do zobaczenia, Naomi. Dziękuję, że przyjechałaś. Okej, czyli jesteśmy już po spotkaniu Rady Druidów. Wypytałam ich o wszystko, co możliwe. I wracamy do Elizabeth. Witaj ponownie, Naomi. Poszło nieźle, prawda? Teraz wiesz już więcej, jak to działa. Jeśli zajdzie potrzeba, możesz cofnąć się w czasie i przestrzeni do spotkania i jeszcze raz zadać pytania. Zawsze możesz użyć sekretnej spiralnej ścieżki, która zabierze cię do kamiennego kręgu. Ale zachowaj to w tajemnicy, dobrze? Porozmawiaj z Elizabeth. Dobrze, Naomi, twoja przygoda wkrótce będzie kontynuowana i ja też postaram się nauczyć cię, jak korzystać z mocy, byś mogła zostać jeźdźcem dusz. Powodzenia, skontaktujemy się z tobą za jakiś czas.
No dobra, kochani. W takim razie to by było tyle w dzisiejszym odcinku. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i co? Ja tutaj się, myślę, bardzo dobrze bawiłam, bo takie przypomnienie fabuły i tak dalej, o co tutaj, takie bardziej zgłębienie się i przypomnienie sobie tych wszystkich szczególików. Także co? Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i do usłyszenia. Cześć!